Cześć, tu Hanna. Jest czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak wielu z Was słusznie zauważyło, nie jest to rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Przepraszam za pomyłkę w poprzednim filmie. Jestem w Tokio. Dzisiaj tradycyjnie nagram dwie części. W pierwszej części chcę Wam pokazać taką część Tokio, która jest najbardziej na zachód wysuniętą częścią Tokio. Jest to bardzo ciekawe zjawisko, że na zachodzie Tokio mamy góry, góry Okutama. Chcę Wam pokazać te góry, więc będzie to wycieczka po górach Okutama wzdłuż rzeki Tama. Akurat był to spacer od stacji Mitake do stacji Sawai. Zapraszam do oglądania i zapraszam też na drugą część wiadomości z ostatnich dni. Jesteśmy w górach Okutama, blisko stacji Mitake. To jest knajpka z makaronem gryczanym osoba ta strzechą. Strzecha ze słomy ryżowej.
Sawanoi. Sawanoi jest znane ze swojego sake. I tutaj jest pijalnia sake, gdzie można popróbować produktów z pobliskiej warzelni sake. Tam, gdzie ten biały budynek, to jest magazynek Kura koło posiadłości właścicieli gorzelni. Serdecznie pozdrawiam.